Siemanko gołąbeczki. No dzisiaj to muszę nagrać. No zobaczcie, co tu się dzisiaj dzieje. Dostałem autobusik. Proszę bardzo. Inny niż wszystkie. Z siedzeniami skórzanymi. O nazwie linia o nazwie M P P, która krąży po Wysz-, Wyszkowie, po Warszawie i zabiera ludzi, którzy potrzebują pomocy. I to się nazywa Mobilny Punkt Pomocy. Przebieg trasy jest bardzo dziwny. Można sobie z-, zobaczyć tutaj, dlaczego ja tak. Jadłodajnia, ogrzewalnia, schronisko. Następny przys-, przystanek patrzyłem B K, jadłodalnia, łaźnia, ogrzewalnia. Jeżdżę przy takich, e, punktach pomocy, poradnictwa, e, jakimś przy, przy, przy schronisku, jakimś przy lekarzach. Lekarze nadziei. No i rozwożę bezdomnych głównie, albo ludzi, którzy potrzebują pomocy. Autobus jest wyposażony w różne gadżety. Widzę, nawet wózek inwalidzki jest, jakieś apteczki, e, jakieś, e, coś ciepłego typu herbata. Tu widzę jakiś czajniczek taki. No taki dzisiaj będzie <laughs> ciekawy, ciekawa podróż. Nie ma tu za bardzo rozkładu jakiegoś takiego. Chłopaki powiedzieli, żebym bardzo wolno jechał, bo może być problem. No ciekawe, czy nagrzewa. No już nagrzewa się. O! Mogą sobie bezdomni podładować telefony albo różne inne urządzenia. Ja mówię bezdomni, ale to nie zawsze są bezdomni oczywiście. Ludzie w potrzebie są też bardzo różnej. No jestem ciekawy, jak to, jak to będzie wyglądało. Mobilny punkt poradnictwa, ja powiedziałem pomocy. Tu jest rozkład tego, zobaczcie, dwa mam kursy o ósmej trzydzieści.
Ruszam. Rondo Starzyńskiego, Park Traugutta. Trzeba znać po prostu Warszawę. Na Esperanto dziesięć minut mam postoju. Plac Zawiszy. Nic mi to nie mówią, to zero jeden, piętnaście, ale jakoś tam <laughs> będę musiał dojechać. Mam nadzieję, że ktoś mi pomoże. No i zrobię takie kółko i wracam z powrotem na wschodni, a potem mam drugą trasę o dziesiątej trzydzieści, tam będę miał dwadzieścia minut przerwy. dziesiąta trzydzieści ruszam Plac Szembeka, Dworzec Zachodni, Plac Zawiszy. Najgorszy będzie Dworzec Zachodni. Plac Szembeka to wiem gdzie jest, Dworzec Zachodni zero jeden, będę musiał zaraz sprawdzić sobie. No ale takie rzeczy też się trafiają. Kiedyś pojechałem na ślub, to nikt nie wiedział gdzie i jak jechać, także dałem radę. <laughs> O, i takim właśnie sobie jeżdżę dzisiaj autobusikiem.